Dobrze ci idzie?
Zajebiście, kurwa! Udało się!
Fajny rower. Sprzedaż pod 0700. Zapraszam.
Kurwa, na to jakie to są możliwości!
Patrz jakie triki. Dobra, już dzisiaj nagram ten odcinek. Jak to miał być jutro?
Ja pierdolę! Znowu!
Ja pierdolę. Załóż ten łańcuch.
Kurwa! Jak?
Nie wiem, kurwa, palce i na hak. Przemek, montażysta, skleja mi drugi raz rower.
Skleja, kurwa, naprawia!
Tu są moje buty.
W gratisie!
Spodenki i bluzka. No w gratisie dorzucam i jeszcze rozjebany hamulec.
Nie no, serio?
No kurwa, załóż z przodu, dał nie jebany, kurwa.
Co to mam założone?
Z przodu, z tyłu, kurwa, ja ci mówię, dał nie z przodu, z tyłu. Polszczyzny się naucz.
Aha, dobra.
Dobra, chuj. Nagram wam, zrobię cięcie i będzie dalej nagrywane, jak już będą triki robione, elo. Dobra, dokończenie nagrywania ekranu, znaczy filmu.
Siema!
To są triki na rowerze trójkołowym. Patrz tego. Dawaj! Przejedź jak dłużej. Bez jednego koła, prawilnie. Wracaj! Nakręć tak! Down! Na tym, nie na tym kółku nakręca, ja pierdolę. Dobra, chuj. Jawaj, wyrywaj! Na bok go. I dobrze, dziada, piłuj go. Dobra, dawaj, teraz ja.
Czekaj, patrz na... Czekaj!
Chuj, dawaj.
Czekaj!
Dobra, dawaj, dokończ. Dobra, dawaj, teraz ja. Dawaj, teraz ja. No to ci później kopów do dupy nakopię. <laughs> I tak będziesz obsrany chodził. Dawaj.
Patrz to na to, e!
Dawaj. Dawaj rower. Dobra, dawaj. Już. Hamuj. Teraz ja, nagrywaj. Już jest włączony. Zobacz.
No!
Patrz tak. Oni
Ten to kurwa sztuter pierdolony.
Patrz tak, kółeczka. Dalej kółeczka. Jeszcze pokażę wam jeden fajny trik, że będę się musiał rozpędzić. Laczek zdejmę. Bez butów się lepiej jeździ, od razu wam mówię. Patrz. Pójdź pada deszcz.
<laughs> Surfera!
Biegnę. Wjeżdżam go.
<laughs> Pierdolony. Uważaj!
Dobra, elo!
Nara!